Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na łowisku w Gierłatówku i chciałem pokazać, w jaki sposób łowić na metodę używając kukurydzy. Zatem zaczynamy. W pierwszej kolejności zanęta. Będziemy nęcić dzisiaj dwoma rzeczami. Raz, drobny czarny pelet, to jest Lorpio pelet Halibut, dwumilimetrowy, taki bardzo drobny. I do tego druga rzecz, to jest zanęta do metody, również firmy Lorpio. I ona się nazywa Black Halibut and Hemp, czyli czarny halibut z konopiami. Żeby uczynić tą zanętę bardziej atrakcyjną, zmiksowałem tutaj puszkę kukurydzy i tą zmiksowaną kukurydzą będziemy namaczać naszą zanętę. Zatem do roboty. Będziemy łowić koło czterech godzin, w związku z tym taka prawie kilogramowa paczka w zupełności wystarczy, zwłaszcza że będziemy mieli jeszcze troszeczkę peletu. Wsypujemy do wiadra na taką jedną paczkę zanęty. Jedna puszku, puszka kukurydzy to jest troszeczkę za dużo. Ja myślę, że połowa w zupełności starczy. I w tej chwili dokładnie to mieszamy. Mniej więcej wygląda to w ten sposób. Ta zanęta bardzo szybko się nawilża, ale możemy dać jeszcze. W związku z tym chyba zrobiliśmy dobrze, czyli jedna paczka zanęty, na to jedna puszka kukurydzy i to się prawie że idealnie namacza. Na razie mamy takie, takie grudki, takie błoto, ale zostawimy to na chwilę i zaraz ona nam dojdzie, trochę się przesuszy i będzie idealna do pakowania do koszyka. Trochę umyjemy ręce i teraz zajmiemy się peletem. Do peletu bierzemy najzwyklejsze pudełko. To pudełko ma około dwóch litrów.
i wsypujemy do niego pelet. Kiedy już mamy pelet w pudełku, on zajmuje około połowy pudełka, zalewamy to wszystko wodą, tak żeby woda przykryła cały pelet. Dokładnie tak. Zostawiamy to na około minutę i po minucie musimy wszystko odcedzić. Dobra. Do odcedzenia mam tutaj specjalne sitko. Oczywiście urządzeń, którymi możemy to zrobić, jest tysiąc. My zrobimy to za pomocą sitka. Najzwyczajniej w świecie wylewamy cały pelet i trochę możemy przycisnąć. Gotowe. Odkładamy na chwilę, żeby to odciekło do końca. I w ten oto sposób mamy pelet gotowy. On po około dziesięciu minutach naciągnie, stanie się ładnie lepki, że będzie można z niego formować idealne, idealne bryły za pomocą formy do metody. Minęły jakieś dwie trzy minuty od czasu, kiedy namaczałem zanętę. Ona z takich klejących bryłek zrobiła się trochę bardziej sucha i w takiej formie jest już gotowa do przetarcia. Zatem sypiemy na sito, przecieramy i będzie to ostatnia rzecz, jaką musimy z nią zrobić. No, nie jest to prosta operacja. Zanęta do metody zawsze jest trochę klejąca, ale fakt, że przetrzemy ją przez sito, zawsze pomoże formować właściwe bryły na koszyku. Tutaj widzimy na sicie resztki kukurydzy. To za bardzo nie chcę przejść przez sito.
No ale to są koszty, jeżeli chcemy mieć fajną kukurydzianą zanętę, to musimy się troszeczkę pomęczyć. Ale jak widzicie, przetarcie tego nie trwa dłużej niż, dłużej niż minutę. No, może półtora. I już mamy praktycznie gotowe. O, z tej strony sito wygląda w ten sposób, pełno tej zmiksowanej kukurydzy, tych resztek skórek, tego się stosunkowo ciężko potem pozbyć, ale weźmiemy jakąś szczotkę i damy radę. To wszystko jest cenne, możemy śmiało wrzucić to do zanęty. Mamy gotowe. Do wody, niech odmoknie. Ta zanęta jeszcze przez dobre dziesięć minut będzie nabierać wody. Tak to wygląda. Praktycznie gotowe. I teraz w zależności od potrzeb albo będziemy pakować samą zanętę razem z tą kukurydzą, albo będziemy mieszać z peletem, a jeżeli ryby będą brały bardzo dobrze, to będziemy do koszyka dawali praktycznie sam pelet. Pelet w międzyczasie już też, on jest taki z jednej strony klejący, ale z drugiej strony można go łatwo rozbić. Jest taki troszeczkę sypki. Tak właśnie powinien wyglądać dobrze przygotowany, dobrze przygotowany pelet, żeby on się właściwie trzymał w koszyku. Wsypujemy sobie go do jakiegoś wygodniejszego pojemnika niż to nasze sitko i praktycznie jesteśmy gotowi. W metodzie to jest fajne, że wystarczy kilka minut i jesteśmy przygotowani do łowienia. Całkiem inaczej niż kiedy jedziemy z tyczką czy z jakimś innym sprzętem do spławika. Wtedy ten czas przygotowania no jest niestety dużo, dużo dłuższy. Oczywiście, jeżeli metoda, to odpowiednia wędka. Dzisiaj chciałem łowić stosunkowo daleko, sześćdziesiąty, może siedemdziesiąty, siedemdziesiąty metr. Zawsze takie dalekie łowienie Sprawiało mi dużo trudności, w związku z tym każda wolna chwila, kiedy mogę, staram się rzucać daleko. Jeżeli się nauczycie rzucać daleko i bardzo daleko, wtedy odległość dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści metrów nie będzie stanowiła jakiegokolwiek problemu. Dużo gorzej jest odwrotnie, jeżeli cały czas łowicie dwadzieścia trzydzieści metrów, a przyjdzie łowić na sześćdziesiątym metrze, wtedy pojawią się kłopoty. Żeby tak daleko łowić, potrzebujemy odpowiedniej wędki. Ja tradycyjnie nie mam jakichś czarów, super drogich wędek. Wybrałem sobie feedera, klasycznego feedera, on nie jest dedykowany do metody, nazywa się Feeder Academy Jackson, on ma trzy metry dziewięćdziesiąt. Ta długość trzy dziewięćdziesiąt spowoduje, że będę mógł rzucać dużo dalej i dużo celniej. Żyłkę na kołowrotku mam zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć. Jako formę użyłem nowych form Kraluzo. Tutaj ryb jest bardzo dużo. Te formy Kraluzo, one są, one są stosunkowo, stosunkowo duże, dlatego wejdzie tutaj sporo, sporo towaru. Ono ma fajny taki aerodynamiczny kształt, w związku z tym myślę, że będzie się bardzo fajnie, bardzo fajnie na nie łowić i jednorazowo do wody będzie trafiać sporo, sporo zanęty czy, czy sporo peletu. Ten feeder jest stosunkowo mocny, bo jak już powiedziałem, trzy dziewięćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt, do tego sto dwadzieścia gram masa wyrzutowa, w związku z tym tutaj można podwiesić naprawdę solidną bryłę i rzucić i wyholować też całkiem fajną rybę, ponieważ ta wędka jest dedykowana do łowienia rzecznego. Ja tutaj używam ją alternatywnie do łowienia na metodę. Ja zawsze sobie składam wędkę w ten sposób, żeby potem ją nad wodą szybko rozłożyć. Ok, mamy. Dobra, szczytówka gotowa. Teraz pozostaje połączyć resztę. Nigdy nie wożę wędki z haczykiem, bo za każdym razem ten haczyk się gdzieś tam wbije w pokrowiec. Czasami mi w rękę. O, minuta i gotowe. Jeszcze kołowrotek. Ok. Wędkę możemy na chwilę odłożyć. I ostatnia rzecz, Ostatnia rzecz, jaka nam została, to jest nasza przynęta. Jak powiedziałem na samym wstępie, będziemy dzisiaj łowić na kukurydzę. W związku z tym mamy tutaj puchę kukurydzy. Otworzymy ją sobie. Tak wygląda zwykła puszka kukurydzy z marketu, żadnych, żadnych czarów. No i żeby odpowiednio kukurydzę założyć na haczyk, potrzebujemy odpowiedniego haczyka, odpowiedniego włosa. Ja wybrałem moim zdaniem najlepszy system do kukurydzy, a mianowicie Quick Stop. Wszyscy, którzy łowią na metodę, wiedzą, jak wygląda Quick Stop, aczkolwiek pewnie i są tacy, którzy jeszcze tego systemu, jeszcze tego systemu nie znają. Quick Stop to jest haczyk i taki plastikowy, plastikowy stoper w kształcie pocisku. I włos ma około dwóch centymetrów, także wystaje około centymetra poza haczyk. Idealne, idealne urządzenie do uzbrojenia jednej kukurydzy, bo generalnie na jedną kukurydzę chcę dzisiaj łowić. Tutaj mamy zestaw, którego będę używał. Jest to koszyk Kraluzo, jak wcześniej wspominałem, zrobiony przelotowo. Tutaj jest specjalny stoper, który blokuje ten koszyk, żeby on nie uciekał pod szczytówkę, kiedy odhaczam rybę czy wymieniam haczyk. On powinien być oddalony jakieś trzydzieści centymetrów od koszyka i ten koszyk sobie tutaj między stoperem a łącznikiem swobodnie chodzi. Łącznik klasyczny, przelotowy, to jest akurat Kraluzo. O, tak wygląda, tak wygląda otwarty. I teraz na ten łącznik zakładamy przypon. Zamykamy. Tak wygląda łącznik. I teraz samo zbrojenie przynęty. Mamy tutaj kukurydzę. Mamy quick stopa, którym ją będziemy zbroić. Bierzemy specjalną igłę, wkładamy w quick stopa. No i dalej to już jest bardzo proste. Przebijamy kukurydzę quick stopem, wyciągamy. O! Cała filozofia. Tak wygląda kukurydza uzbrojona za pomocą przyponu włosowego z quickstopem. Teraz jeszcze bardzo fajna rzecz. Forma Kraluzo. Ona składa się z dwóch części.
I jej największą zaletą jest to, że do niej praktycznie nie przykleja się ani pelet, ani zanęta. Napełniamy ją tak jak klasyczną formę, czyli wkładamy przynętę, zasypujemy zanętą czy peletem, lekko ubijamy i dalej przyciskamy. Tak uformowana bryła odklejamy najpierw jedną stronę, potem drugą i praktycznie nie ma możliwości, żeby ta forma, żeby ta bryła nie wyszła z formy. Naprawdę wszyscy ci, którzy mają problemy, że albo im się ten, ta bryła rozlatuje, albo nie chce odkleić, naprawdę polecam tą foremkę, jest fantastyczna.
Kilka karpi mi zeszło, dlatego że miałem trochę za mały haczyk. Jedyny, jaki mi został, jest niestety z gumką. Jednak wędkarz powinien sobie radzić w każdej sytuacji. Na gumkę nie za bardzo jest jak założyć kukurydzę. W związku z tym wymyśliłem sobie taki sposób, że mam tutaj szydło. Szydłem przebijam kukurydzę. Znaczy ważne, żeby przebijać ją w tej grubszej części. Tutaj ta skórka jest najtwardsza i ona wtedy będzie siedzieć. O, i teraz tak przebitą kukurydzę, szydło naciągam. O, naciągam gumkę i wsuwam kukurydzę. O, w ten sposób i gumka tworzy taki stoper i to też dobrze funkcjonuje. No wyciągnąłem tych karpi już dobry kilkadziesiąt, w związku z tym tak wygląda zestaw. Takie rzeczy powinno się, powinno się przewiązywać, no ale ja jestem leniwy i mi się po prostu nie chce. O, tutaj już się też z tyłu ta rurka zaczyna drzeć. No to są bardzo, bardzo duże przeciążenia. I zakładamy. Zanęty już jest też końcówka. Jak widzicie, jeszcze w zanadrzu mam pelet. Chyba go dzisiaj w ogóle nie użyję. Trochę ubijemy. Ciach. O. I to jest fajne, tak jak mówiłem, w tej foremce. Odkładamy jedną stronę, drugą stronę. Tutaj trochę deszczu padało. Teraz jest ładne słońce, ale ta zanęta jest trochę przewilżona, ale mimo wszystko odchodzi idealnie od tej formy. Ok, wyczyścimy trochę ręce i zarzucamy.
Dobrnęliśmy do końca naszych łowów. Test kukurydzy wyszedł znakomicie. Złowiłem około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu karpi. One brały naprawdę rewelacyjnie. Sam sobie udowodniłem, że nie trzeba tysięcy kulek super zapachów. Zwykła, najprostsza kukurydza z puszki na haczyk plus kukurydza zmielona do zanęty w zupełności wystarczyła, żeby te karpie brały doskonale. Teraz wyciągnę, wyciągnę ryby. Co większe pokażę do kamery. Jak widzicie, jest tego całkiem, całkiem sporo. One nawet w siatce są bardzo żywe. Ups. Tutaj na Gierłatówku te ryby są niesamowicie żywotne. Karp kilogramowy walczy dużo mocniej niż dużo mniejsze, dużo większe karpie gdzie indziej. Ja muszę trochę wejść do brzegu, bo tak sobie z nimi nie poradzę. Ok. Dużo jest karpi tej wielkości, ale są i też fajne, fajne bonusiki. Piękny karp, karp królewski, prawie luszczeń. Hop. Piękne ryby. One są tutaj bardzo żywotne, bardzo pięknie wybarwione. Spójrzcie. O! Zresztą sami widzicie, w jak doskonałej kondycji wracają do wody. Kolejny ładny karp.
O, też kilka takich całkiem malutkich. No i nasz dzisiejszy król polowania. O, nie jest z nim tak łatwo. Proszę bardzo. Piękny sazan. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Możecie zrobić to tutaj i teraz, klikając w kółko z moim zdjęciem w prawym górnym rogu. Klikając w kwadratowe zdjęcie w prawym dolnym rogu przejdziecie do naszego sklepu internetowego leszcz kropka e u. Zakupy w naszym sklepie są najlepszą formą wsparcia naszego kanału, za co z góry dziękuję.